Witajcie. Od zarania dziejów ludzie obawiają się końca świata. W historii wielu narodów łatwo natrafić na apokaliptyczne wizje od wojen ogólnoświatowych po interwencje sił wyższych. Ostatnio wzrosła liczba informacji o zbliżającej się katastrofie. Czy to dlatego, że naprawdę zbliża się wielka katastrofa, czy też po prostu wiadomości coraz szybciej się rozchodzą? Kto wie, czy naszej planecie naprawdę grozi śmiertelne niebezpieczeństwo i czy przybliża się do nas z każdym dniem? Spróbujmy to uporządkować. Pytanie, czy w obecnych trudnych czasach może coś ludzi przestraszyć jeszcze bardziej? Cały świat, wstrzymując oddech, śledzi liczbę ofiar koronawirusa. Całe kraje ogarnięte są kwarantanną. Gospodarka trzyma się resztką sił. W czasie, gdy świat walczy z epidemią, nagle pojawia się nowe zagrożenie i to z całkiem nieoczekiwanej strony. Ostatnio w internecie gruchnęła wiadomość o nadchodzącym końcu świata. Okazuje się, że do Ziemi zbliża się asteroida, która prawdopodobnie może nam zagrażać. Do Ziemi zbliża się asteroida. Jeszcze w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku może dolecieć do naszej planety. Oraz ciało niebieskie o średnicy około kilku kilometrów wkrótce spadnie na Ziemię. Apokalipsa blisko. Nic dziwnego, że wiadomości z takimi nagłówkami błyskawicznie rozchodzą się po sieci. Do tragicznego początku dwa tysiące dwudziestego roku brakuje tylko meteorytu. Apokaliptyczna kumulacja. Wielu ludziom wydaje się, że ludzkość znajduje się na granicy wyginięcia, że niewiele brakuje, żeby spełniły się wizje scenarzystów filmów katastroficznych. A przecież Ziemi już nieraz wieszczono rychły koniec. Przez całe średniowiecze ludzie oczekiwali, że za chwilę świat się skończy. Niektóre daty wydawały się odpowiednie, na przykład rok tysięczny. Taka liczba nie może wszak zapowiadać nic dobrego. Potem rok tysiąc trzydziesty siódmy i znów brak apokalipsy. Według innych obliczeń końca świata oczekiwano w roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim. Wyliczono wówczas, że Ziemia ma równo siedem tysięcy lat, co oznacza, że czas już goni. Ale zamiast nadejścia końca świata, Kolumb odkrył Amerykę. Później katastrofę przewidywano z powodu zbliżenia Jowisza do Saturna w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym czwartym i tysiąc sześćset czwartym. Kolejną datą stał się rok tysiąc sześćset sześćdziesiąty szósty, ale znów do niczego nie doszło. To tylko znane nam daty, a wyobraźcie sobie, ile ich mogło być. Dalej koniec świata obiecywano nam w roku tysiąc dziewięćsetnym, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym, dwutysięcznym i dwa tysiące jedenastym. Opierano się na przepowiedniach Nostradamusa i innych proroków, dziwnych kalkulacjach lub po prostu czyichś słowach.
Potem okazało się, że słynny kalendarz Majów kończył się między dwudziestym pierwszym a dwudziestym trzecim grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Wówczas w nadejście końca świata uwierzyło wiele osób, nawet ci, którzy z niego żartowali, lecz w głębi duszy mieli wątpliwości. Jednak nie nadszedł. Nasza planeta kręci się do tej pory. Czy niebezpieczeństwo uderzenia asteroidy jest dość realne? Zacznijmy od samego początku. O co w ogóle w tym wszystkim chodzi? Jedne media krzyczą, że dwudziestego dziewiątego kwietnia tego roku wielka asteroida przeleci na tyle blisko Ziemi, że może wywołać poważne następstwa. Według innych asteroida niechybnie uderzy w planetę. Zderzenie nieuchronnie doprowadziłoby do globalnej katastrofy takiej jak ta, od której zaczęło się masowe wymieranie zwierząt, co oznacza, że ludzkość miałaby niewielkie szanse na przetrwanie. Artykuły na ten temat można znaleźć w codziennej prasie. Na przykład Daily Express zamieścił materiał pod tytułem Ostrzeżenie o asteroidzie. NASA śledzi czterokilometrową asteroidę, która może zniszczyć naszą cywilizację. W publikacji na Twitterze Daily Express dopisał daty i wówczas stało się jasne, że do niebezpiecznego zbliżenia dojdzie już w kwietniu. Jeśli jesteście dość przewrażliwieni, a ostatnio wszyscy się czegoś boją, i nacisnęlibyście link do artykułu, z pewnością zaczęlibyście niepokoić się jeszcze bardziej. Czy warto się tego obawiać? Nie. Zresztą i tak nie moglibyśmy nic na to poradzić. Żadne petycje nie zatrzymają asteroidy pędzącej z ogromną prędkością prosto na nas. Ale co w ogóle o niej wiemy? Asteroida numer pięć dwa siedem sześć osiem jeden dziewięć dziewięć osiem O R dwa jest planetką z grupy Amur o średnicy od tysiąca ośmiuset do czterech tysięcy metrów. Zauważyli ją w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku astronomowie z obserwatorium Haleakala na Hawajach. Choć cztery to całkiem spory rozmiar, jeden dziewięć dziewięć osiem O R dwa nie jest największą asteroidą w Układzie Słonecznym. Zderzeń z innymi asteroidami obawiano się już wcześniej, na przykład w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym. Innymi słowy, ludzie od dawna wiedzą o istnieniu ciał niebieskich, które mogą zgotować nam koniec świata. Specjaliści z NASA obserwowali tę asteroidę na przestrzeni dwóch ostatnich dziesięcioleci i zdążyli się o niej wiele dowiedzieć. Oczywiście ich obliczenia nie są w stu procentach dokładne, ale lepsze to niż nic, zwłaszcza gdy w kosmicznych kategoriach asteroida nie jest mała. NASA wyliczyło, że asteroida jeden dziewięć dziewięć osiem O R dwa porusza się w naszym kierunku z prędkością osiem i siedem dziesiątych kilometra na sekundę, czyli trzydzieści jeden tysięcy trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę. W takim tempie doleci do Ziemi dwudziestego dziewiątego kwietnia, głosi informacja.
Według danych Towarzystwa Astronomicznego asteroida o średnicy czterech kilometrów jest na tyle duża, żeby wywołać globalne zniszczenie. Towarzystwo Astronomiczne wylicza takie skutki upadku na Ziemię jak krater o średnicy co najmniej dziesięć kilometrów, globalne spustoszenie i prawdopodobny koniec cywilizacji. Dla porównania meteoryt, od którego sześćdziesiąt pięć milionów lat temu wyginęły dinozaury, miał średnicę dziesięć kilometrów. W wyniku uderzenia tej asteroidy zginęłyby miliony ludzi, nie mówiąc o ptakach, rybach i innych organizmach. Wyginęłyby niektóre rośliny. Uderzenie zapoczątkowałoby gwałtowne procesy wewnątrz planety, które wywołałyby katastrofy takie jak naturalne trzęsienia ziemi i wybuchy wulkanów oraz gigantyczne tsunami, w efekcie których zmieniłby się klimat, a przede wszystkim na wiele wieków, a nawet tysiącleci zamarłoby życie na Ziemi. Ludzkość prawdopodobnie nie odrodziłaby się i dopiero po wielu milionach lat inny gatunek zdominowałby życie na naszej planecie. Dość ponuro rysuje się ta wizja. Nie spieszcie się jednak do bunkrów. Po pierwsze, to i tak nie pomoże. Po drugie, to nie takie proste, jak wygląda na pierwszy rzut oka. W rzeczywistości jeden dziewięć dziewięć osiem O R dwa nie jest jedyną asteroidą, która zagraża naszej planecie. W kosmosie ciągle zdarza się coś nowego i czasami ciała niebieskie ukazują się blisko Ziemi. Nawet bardzo blisko. Lista skalnych odłamków lecących w kierunku Ziemi nie jest krótka. Wystarczy, żeby przestraszyć. Poważne zderzenia jednak trafiają się wyjątkowo rzadko. W wyniku upadku meteorytu czelabińskiego piętnastego marca dwa tysiące trzynastego roku ucierpiało siedem tysięcy dwieście budynków i rannych zostało około półtora tysiąca ludzi. Liczba znacząca, ale nie tak duża, żeby panikować. Codziennie około stu ton międzyplanetarnych odłamków wpada w atmosferę Ziemi i nawet ich nie zauważamy. Większość z tych kosmicznych odłamków to drobne fragmenty pyłu pozostawionego przez komety, kiedy ich lód paruje w okolicach Słońca. Największe odłamki, które docierają do Ziemi, to fragmenty asteroidów, które zderzyły się wiele wieków temu. Te odłamki po prostu pokonują kosmos, dopóki nie znajdą się w pobliżu jakiejś planety. Nie należy zapominać o tym, że olbrzymia większość kosmicznych gości spala się w atmosferze. Często nawet zanim zdołają je dostrzec uczeni. Możliwe, że nawet teraz obok was spada cząstka kosmicznego pyłu, tak stara jak sama Ziemia. Wróćmy do asteroidy jeden dziewięć dziewięć osiem O R dwa. Jakkolwiek gazety będą siać panikę, w rzeczywistości nie taki diabeł straszny, jak go malują.
Ponieważ uczeni obserwują wiele ciał niebieskich, orbita każdej potencjalnie niebezpiecznej asteroidy obliczona jest na lata naprzód. Na przykład dane o jeden dziewięć dziewięć osiem O R dwa skalkulowano aż do dwa tysiące sto dziewięćdziesiątego siódmego roku. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego przybliży się ona do Ziemi na odległość sześciu milionów trzystu tysięcy kilometrów, czyli mniej więcej na odległość szesnaście razy większą niż średnia odległość Księżyca od Ziemi, więc wcale nie tak blisko. Jakoś nie boimy się, że Księżyc spadnie na Ziemię, prawda? A propos, w dwa tysiące siedemdziesiątym dziewiątym roku asteroida przemknie jeszcze bliżej, w odległości miliona ośmiuset tysięcy kilometrów. Asteroida, która w najbliższym czasie miałaby urządzić nam koniec świata, nie znajduje się na liście obiektów przecinających naszą orbitę. Taka lista istnieje naprawdę i dzisiaj jest na niej dwadzieścia jeden obiektów. Śledzi je w pełni zautomatyzowany system, który analizuje dane i wylicza prawdopodobieństwo zderzenia. Nawet jeśli ryzyko jest minimalne, wszelkie większe obiekty, które w jakikolwiek sposób mogłyby nam zagrozić, znajdują się pod ciągłą obserwacją. Ani jeden odłamek nie da rady podkraść się niezauważenie, tym bardziej na tyle duży, żeby nam zagrozić. NASA obecnie obserwuje dwadzieścia tysięcy ciał niebieskich. Badacze nie mają żadnego interesu w ukrywaniu przed nami jakichkolwiek informacji. W tym czasie, gdy różne obiekty mijają Ziemię bez przeszkód, w prasie regularnie pojawiają się wiadomości o zbliżającym się końcu świata. Gdyby dziennikarze i inni miłośnicy naginania rzeczywistości uważniej przyjrzeli się pracy NASA, to mogliby ogłaszać apokalipsę jeszcze częściej, aż wreszcie ludzie na pewno przestaliby w to wierzyć. Jednak zawsze znajdą się wyjątkowo przesądni ludzie, którzy będą obawiać się katastrofy, mimo że ani jeden scenariusz końca świata nigdy się nie spełnił. Na szczęście. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.